Zbliżają się wakacje. Czy ma już Pani jakieś plany?
Jestem w trakcie organizowania tego kalendarza wakacyjnego. Po raz pierwszy chyba w historii uprawiania swojego zawodu będę grała spektakle w wakacje. Nigdy nie grałam, bo zawsze byłam w, w teatrze repertuarowym, czyli w takim teatrze, który ma swój stały zespół i wtedy w wakacje zawsze jest przerwa, czyli my tak jak w szkole mamy dwa <laughs> miesiące urlopu w teatrze, ale ponieważ jestem po premierze, jak pani wie, Męża i Żony w Teatrze Polonia, bo tam się też widziałyśmy, Teatr Polonia gra przez całe wakacje. Uważam, że to jest też super pomysł, ponieważ na przykład moja siostra, która mieszka w Paryżu i przyjeżdża no zazwyczaj w wakacje, zawsze chce coś zobaczyć, a ja nigdy nic wtedy nie gram, bo ja też mam wtedy wakacje, więc chyba pierwszy raz będę mogła ją spokojnie zaprosić. Gramy i w lipcu, i w sierpniu Męża i Żonę, więc wszystkich, którzy wybierają się na wakacje do Warszawy albo przy jakiejś okazji będą Warszawę odwiedzać, serdecznie zapraszam. I super, że taka oferta właśnie dla no, takich turystów wakacyjnych w Teatrze Polonia jest.